Czy chcesz mieć nawet jakby trzy aparaty ustawione precyzyjnie do fotografowania np. krajobrazu, portretu albo sportu według Twoich preferencji, a nie dokonywane automatycznie poprzez aparat, np. tak zwane tryby tematyczne? Jest to możliwe poprzez zaprogramowanie ustawień aparatu tak, by za pomocą przestawienia tylko jednej literki na kole nastaw natychmiast zmienić wiele ustawień aparatu. Dzień dobry. Często słyszę narzekania fotografów na szybką zmianę scenerii fotografowania i brak czasu na zmianę ustawień aparatu, aby wykonać co najmniej poprawne zdjęcie. Jednak z reguły większość aparatów fotograficznych umożliwia dostosowanie indywidualnych ustawień do fotografowanej tematyki. Nie są to tak zwane programy tematyczne, które działają w sposób automatyczny, zatem niemożliwe są do samodzielnego ustawienia. Mamy na naszych korpusach często w obrębie koła nastaw programów wyodrębnione oznaczenia, np. U1, U2, U3, którym możemy przypisać konkretne ustawienia aparatu. Na przykład pod U1 możemy dobrać ustawienia do krajobrazów, pod U2 do portretów, a pod U3 do szybkiej akcji, np. sport. Korzystanie z ustawień użytkownika w aparacie, np. takim jak Nikon Z7 II, to świetny sposób na szybkie przełączanie się między często używanymi konfiguracjami. Dzięki temu możemy szybko dostosować aparat do różnych warunków fotografowania bez konieczności każdorazowego ręcznego zmieniania ustawień. Najpierw jednak trzeba poświęcić odrobinę czasu, aby wiedzieć, jakie ustawienia mogą być preferowane podczas fotografowania danej tematyki. W przypadku Nikona Z7 II ustawienia, które można zapisać, obejmują opcję menu fotografowania, opcję nagrywania filmów, ustawienia niestandardowe. To mamy ogrom indywidualnych ustawień i w trybach fotografowania, na przykład czas otwarcia migawki, tryby S i M, przysłony tryb A i M, fleksja programu, na przykład tryb P, kompensacja ekspozycji i kompensacja błysku. Jak skonfigurować krok po kroku i korzystać z tych ustawień? Ustaw aparat na pożądane ustawienia, zastanów się, jakie opcje są niezbędne do jak najlepszego fotografowania danej tematyki. Na razie nie wybieraj przycisku U1 czy U2 czy 3, po prostu wybieraj ustawienia aparatu, jakie są Ci potrzebne. Czyli najpierw skonfiguruj aparat tak, jakbyś chciał fotografować w danej sytuacji. Możesz zaplanować mnóstwo konkretnych ustawień albo skoncentrować się tylko na jednym.
W każdym razie w takich podstawowych ustawieniach można wybrać na przykład, nie wiem, tryb fotografowania, na przykład manualny, albo priorytet przysłony lub priorytet migawki. Można ustawić czułość, na przykład 100 albo automatyczną z limitem maksymalnym. Można wybrać przysłonę i czas naświetlania, które dostosują się do warunków oświetleniowych, tryb pracy autofokusa, pomiar światła, na przykład matrycowy albo punktowy, albo centralny ważony. Inne ustawienia, takie jak balans bieli, styl obrazu, a także funkcje, takie jak bracketing czy zapis w formacie RAW lub JPG. Może chcesz przypisać jakieś konkretne nastawienie przyciskom funkcyjnym, korzystając z menu elementu sterujące w menu ustawień osobistych. Dopiero po zakończeniu wyboru teraz zapisz ustawienia w wybranym slocie użytkownika. Dopiero po skonfigurowaniu aparatu możesz zapisać te ustawienia, czyli wejdź do menu ustawień aparatu, znajdź opcję zarządzanie menu użytkownika lub podobną nazwę w zależności od wersji oprogramowania czy też modelu aparatu. Wybierz właśnie ustawienie U1, U2 lub U3, zatwierdź zapis i przełączaj między ustawieniami, aby korzystać z zapisanych konfiguracji. Po prostu wówczas trzeba przekręcić pokrętło trybów np. W1, U2 lub U3 i aparat automatycznie załaduje ustawienia przypisane do danego trybu. Jakie są przykłady zastosowań użytkownika? Na przykład pod U1 możesz zapisać fotografowanie krajobrazów, czyli tryb priorytetu przysłony F8 albo F11 dla większej ostrości, ustaw sobie niskie ISO, czyli 100, balans bieli do światła dziennego, na przykład autofokus pojedynczy. Na przykład pod U2 możesz zapisać portrety, czyli priorytet przysłony, ale wówczas przysłonę bardzo mocno otwartą, 2,8, ISO auto z maksymalnym limitem, na przykład, nie wiem, 1600, balans bieli automatyczny, autofokus na przykład AFC z wykrywaniem twarzy. A pod U3 mogę zapisać, albo ty możesz zapisać akcja sport, czyli priorytet migawki, czas naświetlania powiedzmy 1/1000 sekundy, auto ISO, autofokus śledzący z dynamicznym obszarem i wiele, wiele innych ustawień. Jednak warto przeczytać i zapamiętać, że nie wszystko można ustawić w danym menu użytkownika. Nie są na przykład w tym modelu Z7 II nie są zapisywane tryb wyzwalania migawki, ponadto nie są zapisywane następujące ustawienia, czyli z menu fotografowania nie dopiszemy folderu przechowywania, zarządzania ustawieniami obrazu, wielokrotną ekspozycję, fotografowanie powiedzmy z interwałometrem, film poklatkowy i też nie będziemy mogli zapisać fotografowania z przesunięciem ostrości. Natomiast z menu filmu nie da się zapisać zarządzania ustawieniami obrazu i kilka innych. Ważne jest, aby zapamiętać, co i jak ustawiliśmy oraz wiedzieć, że możemy ustawienia modyfikować, ale z uwagą i rozwagą.
Regularnie warto sprawdzać i aktualizować zapisywane ustawienia w zależności od zmieniających się potrzeb. Jeśli zdarza Ci się zmienić specyficzne parametry, np. balans bieli w różnych warunkach, możesz zapisać jako tylko część jednego z trybów użytkownika. W niektórych modelach aparatów można eksportować i importować ustawienia użytkownika pomiędzy aparatami. Ustawienia użytkownika pozwalają na efektywne fotografowanie w różnych, szybko zmieniających się sytuacjach, oszczędzając czas i redukując ryzyko pomyłek. Jednak warto nauczyć się, jak za ich pomocą fotografować, czyli nabrać praktyki, bowiem jak to zwykle bywa, na początku mogą sprawiać odrobinę kłopotów, bo się po prostu o nich zapomina. I modyfikując jedno ustawienie, nadpisuje się stare, które były świetnie dobrane. Tryb użytkownika to potężne narzędzie, ale nie obejmują każdego możliwego ustawienia. Dobrze je znać, te ograniczenia i uzupełnić poprzez wykorzystanie innych funkcji aparatu, takich jak na przykład klawisze funkcyjne czy menu szybkiego dostępu. Bardzo polecam zainteresowanie się ustawieniami osobistymi, ponieważ mogą rozwiązać wiele naszych problemów. Pamiętajcie o tym, żeby koniecznie zobaczyć jeszcze ten film. Zachęcam do oglądania moich filmów, ponieważ podaję w nich wiele informacji dotyczących funkcjonowania aparatu oraz fotografowania. Wielkie dzięki za wszelkie formy wsparcia mojej twórczości poprzez system Patronite albo postawienie mi kawy. Dziękuję serdecznie, trzymajcie się ciepło i miłego ustawiania osobistych ustawień w Waszych aparatach. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć.